To miał być rutynowy lot cargo z Memphis w Tennessee do San Jose w Kalifornii. Rutynowy lot, który nagle zmienił się w brutalną walkę o życie. Nie z powodu awarii maszyny, lecz przez atak zdesperowanego człowieka na załogę. Uzbrojony w młotek i kuszę, napastnik zrobi wszystko, aby osiągnąć swój cel, którym jest rozbicie samolotu. Kim był człowiek, który postanowił zaatakować pilotów? Co skłoniło go do podjęcia tak desperackiego i przerażającego kroku? I czy załodze udało się przetrwać to śmiertelne starcie? Zapraszam na odcinek, w którym przedstawię Wam mrożącą krew w żyłach historię lotu FedEx Express 705. Jeżeli film Wam się spodoba, to ogromna prośba o kliknięcie łapki w górę oraz ewentualne zostawienie komentarza. Pozwoli mi to dotrzeć do szerszej grupy odbiorców i dalej rozwijać kanał. Dziękuję za Wasze wsparcie. 7 kwietnia 1994 roku, godziny popołudniowe. Na pasie startowym lotniska stoi samolot towarowy FedEx Express DC-1030F. Za chwilę wyruszy on w rutynowy lot cargo do Kalifornii. W kokpicie znajduje się trzech doświadczonych członków załogi. Kapitan David Sanders, 49-latek z ponad 20-letnim stażem w firmie FedEx. Ma również doświadczenie zdobyte podczas 9-letniej służby w Marynarce Wojennej Stanów Zjednoczonych. Pierwszy oficer James Tucker, 42 lata. Pracuje w FedEx od 10 lat. Wcześniej przez 12 lat również służył w marynarce wojennej. Tak jak kapitan, brał on również udział w wojnie w Wietnamie. Po opuszczeniu wojska latał dla linii lotniczych People Express, co dodatkowo wzbogaciło jego umiejętności lotnicze. Umiejętności, które okażą się niezwykle istotne dla tej historii. 39-letni inżynier pokładowy Andrew Peterson. Najmłodszy członek załogi, pracujący w FedEx od 5 lat. Poprzedniego dnia załoga tego samolotu przekroczyła limit 8 godzin lotu o zaledwie jedną minutę. To właśnie dlatego dzisiejszy lot powierzono Sandersowi, Tuckerowi i Petersonowi. Dla nich miał to być zwykły dzień pracy, kolejny rutynowy lot. Żaden z nich nie mógł przewidzieć, że wkrótce ich codzienna praca zamieni się w brutalną walkę o przetrwanie. Lot oznaczony jako Federal Express Flight 705 obsługiwany jest przez legendę amerykańskiego lotnictwa. Potężny trzysilnikowy McDonnell Douglas DC-10, który wkrótce stanie się areną dramatycznych wydarzeń, które na zawsze zapiszą się w historii lotnictwa. Firmy FedEx nie trzeba nikomu przedstawiać. To jedna z największych firm kurierskich na świecie, z której usług korzystało zapewne wielu z Was. W ramach swojej działalności FedEx posiada również oddział lotniczy FedEx Express, jedną z największych linii lotniczych cargo na świecie, jeśli chodzi o ilość przewożonych ładunków.
Ich flota obejmuje zarówno mniejsze samoloty do lokalnych dostaw, jak i ogromne maszyny, które kursują między głównymi hubami logistycznymi, przemierzając tysiące kilometrów każdego dnia. W 1981 roku, jeszcze pod nazwą Federal Express, firma otworzyła swój super hub przylegający do międzynarodowego lotniska w Memphis. Od tamtej pory każdego dnia z tego miejsca startują dziesiątki samolotów, zabierając niezliczoną ilość paczek do najdalszych zakątków Stanów Zjednoczonych i całego świata. Memphis stało się sercem globalnej sieci FedEx, działającej jak dobrze naoliwiona maszyna. Linie lotnicze cargo często korzystają ze starszych samolotów, które kiedyś pełniły funkcję samolotów pasażerskich i zostały później przekształcone na towarowe. W 1986 roku FedEx kupił jednego z ostatnich wyprodukowanych samolotów McDonnell Douglas DC-10. Wróćmy jednak do naszej historii. Na pokładzie FedEx Express 705 znajduje się jeszcze jedna osoba. 42-letni inżynier pokładowy FedExu Auburn Calloway. Były pilot marynarki wojennej i ekspert w sztukach walki. Calloway korzysta ze swojego przywileju jako pracownika linii lotniczej, jakim jest możliwość odbycia bezpłatnego lotu jako pasażer. Tego dnia pojawił się na pokładzie DC-10 jeszcze przed resztą załogi. Miał ze sobą futerał na gitarę, w którym ukrył m.in. kilka młotków i kuszę. Kiedy pierwszy członek załogi pojawił się na pokładzie, zauważył Callowaya w kokpicie. Jego obecność w tym miejscu była naruszeniem przepisów, ale nikt nie traktował tego jako problemu. Załoga nie miała powodu, by podejrzewać go o złe intencje. Niewiele mówiąc, Calloway opuścił kokpit i usiadł na składanym siedzeniu przewidzianym dla pracowników linii. Mężczyzna czekał na odpowiedni moment, aby zrealizować swój mroczny plan. Co ciekawe, Calloway był jednym z członków załogi, która poprzedniego dnia przekroczyła limit 8 godzin lotu o minutę, przez co nie mógł on odbyć zaplanowanego lotu 705. To pokrzyżowało jego plany, ale nie zniechęciło go. Finalnie Calloway znalazł jednak sposób, by znaleźć się na pokładzie tego lotu. Aby zrozumieć motywy zbrodni zaplanowanej przez Callowaya, musimy przyjrzeć się bliżej jego przeszłości. Auburn Calloway urodził się 13 grudnia 1951 roku w Waszyngtonie. Studiował na Uniwersytecie Stanforda, który ukończył w 1974. Choć nie ma precyzyjnych informacji dotyczących jego kierunku studiów, wiadomo, że po ukończeniu uczelni rozpoczął karierę w marynarce wojennej Stanów Zjednoczonych, gdzie służył jako pilot do 1982 roku. Był on pierwszym czarnoskórym pilotem przeszkolonym w bazie Naval Air Station w Mississippi. Po zakończeniu służby wojskowej Calloway pracował jako inżynier pokładowy w czarterowej linii lotniczej Gulf Air Transport. Wydawało się, że wielka kariera stoi przed nim otworem. Liczył na to, że wkrótce otrzyma awans na pierwszego oficera, jednak niebawem jego życie prywatne, jak i zawodowe zaczęło się chwiać.
W 1987 roku mężczyzna zatrudnił się również w linii Flying Tigers. Nie poinformował o tym fakcie jednak ani swojego obecnego, ani nowego pracodawcy. Co więcej, skłamał, że pełnił on funkcję sędziego społecznego, tzw. ławnika, dzięki czemu otrzymywał wynagrodzenie od obu linii. W końcu jednak prawda wyszła na jaw, a Calloway został z obu firm zwolniony za wprowadzenie pracodawców w błąd. W ten sposób Calloway zaczął poszukiwanie nowej pracy i w 1989 roku z powodzeniem aplikował do firmy FedEx, zatajając przy tym fakty o powodach swojego zwolnienia z poprzednich dwóch firm. Powody te wyjdą jednak na jaw, gdyż amerykański gigant kilka miesięcy później przejmuje linię Flying Tigers, co skutkuje tym, że wchodzi w posiadanie akt dyscyplinarnych Callowaya. W aktach znajdą się również nieprawidłowości w jego raportowaniu godzin lotów. Co więcej, inżynier skłamał również co do swojego doświadczenia wojskowego, twierdząc, że pełnił funkcję pilota dowodzącego, co okaże się nieprawdą i zostanie później obalone przez akta wojskowe. Jak widzimy, Calloway zataił wiele szczegółów swojej przeszłości zawodowej, co mogło wpłynąć na decyzję FedEx o jego zatrudnieniu. Na domiar złego, w 1990 roku życie prywatne mężczyzny zaczyna się komplikować. W jego małżeństwie dochodzi do rozwodu. Żona i dzieci przenoszą się do innego stanu, mimo to Calloway nadal utrzymuje z nimi kontakt i wspiera ich finansowo. Do czasu feralnego lotu mężczyzna mieszka w skromnym apartamencie niedaleko lotniska w Memphis. Czuje się ignorowany przez firmę FedEx, która to mimo, że był wykwalifikowanym pilotem, przydziela mu nadal jedynie stanowisko inżyniera pokładowego. Jego wielka kariera, którą kiedyś widział przed sobą, powoli się rozpada. Aż pewnego dnia wszystko, nad czym tak długo pracował, zaczyna się walić. Calloway otrzymuje poufną informację od znajomych, że 8 kwietnia 1994 roku odbędzie się przesłuchanie dyscyplinarne w związku z nieprawidłowościami w jego aktach. Przed oczami roztacza się mu czarny scenariusz, zwolnienie i koniec jego kariery w lotnictwie. W tym momencie w jego umyśle zaczynają kłębić się myśli, które prowadzą do powstania szalonego planu, który postanawia wcielić w życie. Warto dodać, że z późniejszych relacji świadków wynika, że zwolnienie Callowaya przez firmę było mało prawdopodobne. Mogło jednak doprowadzić do jego degradacji lub całkowicie uniemożliwić mu ubieganie się o awans. Był to więc istotny element jego frustracji, zwłaszcza że zależało mu na awansie do roli pilota, o czym marzył od dłuższego czasu. Calloway postanawia zamknąć wszystkie swoje konta bankowe, a oszczędności przelewa na konto swojej żony. Spisuje również testament. Mężczyzna posiada polisę na życie wartą około 2,5 miliona dolarów. To standardowa procedura w firmach lotniczych dla pracowników latających, stosowana jako forma zabezpieczenia w sytuacji wypadku lotniczego. I tak nastaje 7 kwietnia 1994 roku.
Sanders, Tucker i Peterson, przeprowadzając kontrolę przed wylotem, zauważają, że rejestrator rozmów w kokpicie nie działa. Dziś wiemy, że to Calloway, będąc w samolocie przed nimi, prawdopodobnie majstrował przy instrumentach pokładowych, próbował wyłączyć rejestrator, wyciągając bezpiecznik i przerywając dopływ prądu. Aby polisa wypłaciła ubezpieczenie jego rodzinie, nie mogły istnieć żadne dowody wskazujące na to, że katastrofa samolotu była spowodowana celowym działaniem Callowaya. Chciał, żeby wyglądało to na wypadek. Dlatego właśnie zrezygnował z broni palnej, którą mógłby z łatwością wnieść na pokład. Rejestrator rozmów w kokpicie został ponownie włączony przez załogę. W tamtym czasie nagrywał on audio w formie około 30-minutowej pętli. Teoretycznie, po zabiciu wszystkich osób na pokładzie, Calloway mógłby przez ten czas pozostawać w powietrzu, zanim rozbiłby samolot, co nadpisałoby wcześniejszą ścieżkę i zatuszowało jego zbrodnię. Około godziny 15 kapitan i pierwszy oficer wznoszą samolot w powietrze, po czym załoga prowadzi między sobą luźne rozmowy. 26 minut po starcie Calloway nagle wchodzi do kokpitu z młotkiem w ręce, a następnie natychmiast uderza nim kilka razy inżyniera pokładowego Petersona w głowę. Następnie atakuje pierwszego oficera Tuckera, który mimo że nie traci przytomności, przez chwilę jest sparaliżowany i nie może się ruszyć. Kapitan słyszy przeraźliwe dźwięki i widzi, jak jego koledzy osuwają się w swoich fotelach. Calloway atakuje również Sandersa. Kapitan jednak się broni i zaczyna szarpać z napastnikiem. Mimo to otrzymuje również kilka ciosów w głowę. Załoga ma bardzo poważne obrażenia, są w szoku i zamroczeni. Nie są w stanie zrozumieć, co się dzieje. Calloway wycofuje się na chwilę z kokpitu, by po chwili wrócić, tym razem uzbrojony w kuszę. W tym momencie zaczyna krzyczeć do załogi.
Siadać na swoje miejsca. To prawdziwa broń. Zabiję was.
Mimo ciężkich obrażeń, Peterson łapie za kuszę i próbuje mu ją wyrwać. Po chwili pomaga mu również Sanders. Dochodzi do walki pomiędzy mężczyznami. Tucker natomiast decyduje się na wykonanie serii ryzykownych manewrów samolotem, mających na celu dezorientację Callowaya. Całe to zdarzenie musiało wyglądać jak hollywoodzki film akcji. Trójka mężczyzn walczy ze sobą rzucana po kabinie w trakcie ryzykownych manewrów pierwszego oficera, który ma uszkodzoną czaszkę, osłabione czucie w ciele i sparaliżowane ramię. W samolocie dochodzi do stanu nieważkości oraz silnych przeciążeń, które konstrukcja ledwie wytrzymuje. W pewnym momencie samolot znajduje się w powietrzu z podwoziem skierowanym do góry. Walczący mężczyźni znajdują się raz na podłodze, raz na suficie. Calloway nie daje za wygraną. Ponownie uderza Sandersa w głowę, a ten prawie traci przytomność. W pewnym momencie Tucker wprowadza samolot w strome nurkowanie. Stery wysokości zaczynają tak silnie drgać, że powierzchnie sterowe przestają odpowiadać z powodu zakłóconego przepływu powietrza. W tym momencie dzieje się coś niezwykłego. Tucker uwalnia swoją jedyną sprawną rękę, aby zredukować przepustnicę do biegu jałowego i wyprowadza samolot z nurkowania. Po ustabilizowaniu lotu nawiązuje kontakt radiowy z kontrolą ruchu lotniczego, prosząc o zgodę na powrót do Memphis i podstawienie służb ratunkowych oraz policyjnych. Przypomnę, że zrobił to mając uszkodzoną czaszkę i sparaliżowane ramię.
Centrum, sytuacja awaryjna.
Aircraft emergency, go ahead. Express 705. I've been wounded. We've had an attempted takeover on board the airplane.
Posłuchajcie. Express 705, zostałem ranny. Mieliśmy próbę przejęcia samolotu na pokładzie. Proszę o wektor powrotny do Memphis.
Give me a heading to Memphis. Yeah, we need an ambulance and we need armed intervention as well.
Potrzebujemy karetki, jak również uzbrojonej interwencji.
Express 705, we have an emergency. He's turning back direct Memphis. He had an attempted takeover. He is wounded at this time.
Tucker kieruje maszynę z powrotem na lotnisko. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak zszokowana była kontrola ruchu lotniczego, widząc, co dzieje się z pozycją samolotu na ich radarze, gdy pierwszy oficer wykonywał ekstremalne manewry. Mimo osłabienia, Sandersowi udaje się wyrwać młotek z ręki Callowaya i sam go nim atakuje. Ostatecznie załodze udaje się na jakiś czas obezwładnić i rozbroić agresora. Wycieńczony walką z napastnikiem, kapitan zamienia się miejscami z Tuckerem, który ustawił autopilota. Kapitan mający również poważne obrażenia oraz nieposiadający swoich okularów kontynuuje lot w kierunku lotniska. W końcu nadchodzi moment, w którym kapitan będzie musiał bezpiecznie wylądować. Prosi on kontrolerów o dłuższy pas, ponieważ samolot ma pełny ładunek i pełne zbiorniki paliwa, co sprawia, że jego masa znacznie przekracza zalecaną do lądowania wagę. To z kolei wydłuży drogę hamowania na płycie lotniska. Ze względu na swoją wagę, prędkość i wysokość, maszyna jest zagrożona rozpadem podczas lądowania w takich warunkach. Załoga nie ma możliwości zrzucenia paliwa przed lądowaniem. Samolot musi się znaleźć jak najszybciej na ziemi. W międzyczasie walka z Callowayem się wznawia. Stan zdrowia pierwszego oficera, jak i inżyniera pogarsza się, natomiast Calloway pomału zaczyna odzyskiwać siły. Ignorując ostrzeżenia z systemu ostrzegania przed bliskością ziemi i wykonując serię ostrych zakrętów, kapitan Sanders bezpiecznie ląduje, nie uszkadzając przy tym samolotu. Uratował on nie tylko wszystkie osoby na pokładzie, ale także potencjalnie wiele osób na ziemi, które mogłyby ucierpieć w przypadku rozbicia samolotu, do czego Calloway planował doprowadzić. Po zatrzymaniu samolotu około 300 metrów od końca pasa, służby medyczne i bezpieczeństwa natychmiast wchodzą na pokład za pomocą drabiny i zjeżdżalni ewakuacyjnych. Widzą oni makabryczną scenerię, wycieńczoną, ciężko ranną załogę zalaną krwią. Tucker i Peterson, pomimo swoich poważnych obrażeń, wciąż trzymają walczącego Callowaya. Wszystkie osoby na pokładzie zostają przetransportowane do szpitala. Calloway zostanie oczywiście aresztowany. W wyniku tego dramatycznego incydentu inżynier pokładowy Peterson ma złamaną czaszkę i przerwaną tętnicę skroniową. Pierwszy oficer Jim Tucker doznaje natomiast ciężkiego złamania lewej strony czaszki, co powoduje problemy z kontrolą ruchową ręki oraz nogi. Obaj są w stanie krytycznym. Kapitan Sanders odnosi kilka głębokich ran ciętych na głowie. Musi również przejść operację przeszycia prawego ucha, które Calloway częściowo oderwał w trakcie walki. Sanders był jedynym członkiem załogi, który był w stanie opuścić pokład o własnych siłach.
Żaden z nich nie będzie już mógł pracować jako pilot. Za swoje wysiłki Stowarzyszenie Pilotów Linii Lotniczych przyznaje im złote medale za bohaterstwo. Jest to najwyższe odznaczenie, jakie może otrzymać cywilny pilot. Samolot, który ostatecznie wytrzymał manewry pierwszego oficera, doznał uszkodzeń o wartości około 800 tysięcy dolarów. W związku z niepowodzeniem swojego planu, Auburn Calloway decyduje się zadeklarować swoją niepoczytalność, co ma na celu uniknięcie pełnej odpowiedzialności za swoje czyny. Sąd jednak nie okazuje mu współczucia. Otrzymuje on wyrok za próbę morderstwa, próbę porwania samolotu oraz próbę oszustwa ubezpieczeniowego. Początkowo nikt nie rozumie motywów Callowaya. Wkrótce jednak śledczy znajdują poszczególne elementy układanki, które składają się w logiczną całość. Pierwszym z nich był list, który znajdował się w futerale wśród broni, który napastnik zabrał na pokład. Był on zaadresowany do jego żony i, jak to określili śledczy, zawierał wyraz jego rozpaczy. Oto jego fragment.
Droga Pat, chciałbym, żebyście wiedzieli, że żyłem dla was. Codziennie myślałem o waszej przyszłości, nie wiedząc, czy będę w stanie zapewnić dzieciom możliwość studiowania.
Kolejnym tropem była notatka w mieszkaniu Auburna, na której znajdowały się nazwiska członków lotu FedEx Express 705. Po dodaniu do tego zamknięcia kont bankowych, przepisanie oszczędności na żonę oraz spisanie testamentu w obecności prawnika, wszystko to składa się w logiczną całość. Celem Callowaya było porwanie, a następnie rozbicie samolotu, aby jego żona oraz dzieci uzyskali kwotę około 2,5 miliona dolarów od ubezpieczyciela w związku z jego śmiercią. Proces Auburna rozpoczął się 20 marca 1995 roku. Prawnicy próbowali przedstawić obronę w postaci niepoczytalności swojego klienta. Ława przysięgłych uznała go jednak winnym. Mężczyzna został skazany na podwójną karę dożywotniego pozbawienia wolności. Co ciekawe, w lutym 2023 roku Calloway napisał list do prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena, prosząc o ułaskawienie, gdyż prawo federalne nie przewiduje możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. DC-10, w którym doszło do tych makabrycznych zdarzeń, przeszedł niezbędne naprawę i wrócił do służby. Jeśli wierzyć informacjom, był on eksploatowany przez FedEx jeszcze do 2022 roku. Po incydencie związanym z atakiem Callowaya, załoga była zmuszona do zakończenia swojej kariery lotniczej z powodu poważnych obrażeń, które uniemożliwiły im dalsze latanie. Było to dla nich bardzo trudne. W 2002 roku pierwszy oficer Jim Tucker kupił nawet mały samolot, którym latał rekreacyjnie, aby móc choć częściowo wrócić do świata lotnictwa, który tak bardzo kochał. W 1997 roku wydano książkę opisującą te wydarzenia. Książka jest dostępna tylko w wersji angielskiej. Jeżeli zainteresowała Was ta historia i chcielibyście o niej nieco więcej poczytać, to możecie ją bez trudu znaleźć na Allegro czy Amazonie. Link do niej znajdziecie w opisie filmu.
Na dzisiaj to wszystko. Przy okazji chciałbym Wam bardzo podziękować za wszelkie pomysły na kolejne odcinki, które proponujecie w komentarzach. Czasami trochę mi zajmuje, zanim rozpoczynam nad nimi pracę, jednak każdą z tych propozycji zapisuję, by później ewentualnie się nad nią pochylić. Zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ jest to dla mnie sygnał, że tworzone przeze mnie treści Wam się podobają, a to motywuje mnie do dalszego rozwijania go. Wasza aktywność ma dla mnie ogromne znaczenie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.